Witamy serdecznie wszystkich czytelników strony winterszus.pl. Zbliżamy się do Zakopanego na turniej Pucharu Świata w skokach narciarskich. Tyle w temacie.
Jadymy!
Jadymy, jadymy. Jakby ktoś nie wiedział, to Biuro Ochrony Rządu. Zmierzamy razem z Grzegorzem w stronę Wielkiej Krokwi. Zagościliśmy na chwilę w centrum prasowym koło hotelu Hyrny. Następnie przemieścimy się na Wielką Krokiew. Teraz właśnie idziemy za kibicami. Witamy serdecznie przed Wielką Krokwią w Zakopanem. Przed nami konkurs indywidualny w skokach narciarskich. Wczoraj odbył się konkurs drużynowy, w którym Polska miała apetyty na pierwsze miejsce, ale niestety albo stety udało się zdobyć drugie miejsce, co też jest chwalebne i dobre dla naszych skoczków. Dzisiejsze nastroje przed konkursem naszej ekipy, z tego co dowiedzieliśmy się od Piotra Fijasa, są bardzo pozytywne. Krzysztof Miętusz tak samo jest bardzo pozytywnie nastawiony do dzisiejszego konkursu.
Jak widzimy, w tle wszystkiego dogląda prezes Apoloniusz Tajner. Także na pewno będzie wszystko zapięte na ostatni guzik. Pogoda jak na ten moment jest wyśmienita. Leciutki tylko wiaterek, co widać po masztach reklamowych. No i czekamy na kolejny konkurs.
Za nami ekipa deptaczy właśnie przygotowuje skocznie do całego konkursu. Kibice schodzą się już główną aleją. Jest już tam kolorowo i dosyć gwarno, aczkolwiek na skoczni jeszcze kibiców nie widać, bo nie są wpuszczani. Już wzdłuż całej alei świetnie porozstawiane są stragany, w których można kupić sobie różne pamiątki lub coś do zjedzenia.
Jest w samo południe i jak widać słoneczko za tym, ale bezchmurnie.
Wiaterek delikatny.
Obłoczki małe, także jak mówiłem,
Wiaterek delikatny.
reklamy i oczywiście transparenty, flagi, kibice Kamila Stocha.
Tak, widzimy fajne flagi właśnie z oficjalny klub Kamila Stocha, który serdecznie pozdrawiamy. Współpracujemy z tym klubem, wymieniamy się informacjami zawsze z prezesem klubu, który jest naprawdę bardzo fajny. Pozdrawiamy Cię, Rafał. Bardzo znane flagi i bardzo znane fankluby i znane grupy kibiców, które zawsze przyjeżdżają. Czekamy oczywiście <clears throat> na flagę Straconki, która jest nieodzowna na wielu zawodach światowych i polskich. Kibice ze Straconki zawsze, zawsze jeżdżą i tak samo dopingują naszej drużynie.
Widzimy prezesa. Pozdrawiamy wszystkich.
Całą relację będziecie mogli zobaczyć na wintershoes.pl.